Ernest Hemingway, Stary człowiek i morze, część trzecia. Obłoki nad lądem spiętrzyły się teraz jak góry i brzeg był już tylko długą zieloną linią, za którą widniały szarobłękitne wzgórza. Woda stała się ciemno-niebieska, tak ciemna, że prawie fioletowa. Kiedy w nią spojrzał, zobaczył w ciemnej wodzie czerwono rozsiany plankton i dziwne światło rzucane przez słońce. Pilnował, żeby linki biegły prosto w dół, znikając w głębinie, i rad był, iż widzi tyle planktonu, bo oznaczało to, że są tu ryby. Dziwne światło, które słońce podniósłszy się wyżej zapalało w wodzie, wróżyło dobrą pogodę, podobnie jak kształt obłoków nad lądem. Ale ptaka prawie nie było już widać i nic nie ukazywało się na powierzchni, prócz jednej czy drugiej plamy żółtych, zbielałych od słońca wodorostów sargasowych i fiołkowego, kształtnego, opalizującego, żelatynowego pęcherza portugalskiej meduzy unoszącej się tuż przy łodzi. Obróciła się na bok, a potem wyprostowała. Spływała wesoło jak banieczka, a za nią snuły się w wodzie jej długie na jard zabójcze fiołkowe nici. Aquamala, powiedział rybak. Ty kurwo. Lekko robiąc wiosłami, spojrzał w wodę i dostrzegł drobne ryby, które były barwy podobnej do snujących się nici meduzy i płynęły między nimi w niewielkim cieniu, jaki rzucała. Ryby te były odporne na jej jad. Natomiast ludzie odporni nie byli i zdarzało się, że kiedy stary wyciągnął rybę, a nici meduzy przywarłszy do linki pozostały na niej oślizłe i fiołkowe, występowały mu na rękach i dłoniach pręgi i rany podobne do tych, jakie powoduje trujący bluszcz albo dąb. Tylko że te zatrucia od aquamala pojawiły się szybko i uderzały niby smagnięcie biczem. Opalizujące banieczki były piękne, ale były też najzdradliwszą rzeczą w morzu i stary lubił patrzeć, jak je pożerają duże morskie żółwie. Żółwie, zobaczywszy je, zbliżały się do przodu, po czym zamykały oczy i wtedy całkowicie osłonięte pancerzem zjadały meduzy razem z nićmi. Stary lubił przyglądać się, jak to robią, i lubił też deptać meduzy na plaży po sztormie i słuchać, jak pękają, gdy je naciskał zrogowaciałą podeszwą stopy. Lubił żółwie zielone i szylkretowe za ich elegancję, żwawość i dużą wartość, a z przyjaznym lekceważeniem odnosił się do ogromnych, głupich wielkogłowów okrytych żółtymi płytkami pancerza, kochających się bardzo dziwacznie i pożerających radośnie z przymkniętymi oczami portugalskie meduzy. Nie miał żadnych mistycznych wyobrażeń na temat żółwi, chociaż od wielu lat pływał w łodziach żółwiowych. Współczuł im wszystkim, nawet tym olbrzymom, które były długie jak czółno i ważyły tonę. Większość ludzi nie ma serca do żółwi, ponieważ serce żółwia zwykło bić godzinami, kiedy już rozcięto i wypatroszono zwierzę. Ale stary myślał, i ja też mam takie serce, a nasze ręce i nogi są do siebie podobne. Zjadał białe jaja żółwie, żeby się wzmocnić. Jadł je przez cały maj, aby we wrześniu i październiku mieć dosyć sił na prawdziwe wielkie ryby.
Co dzień wypijał też kubek tranu rekinowego z dużego bębna, który stał w szopie, gdzie wielu rybaków przechowywało swój sprzęt. Ten tran mógł brać każdy, kto chciał. Większość rybaków nie cierpiała jego smaku, ale nie było to gorsze od wstawania o zwykłej wczesnej godzinie, a doskonałe na wszelkie przeziębienia i grypy i dobre też na oczy. Teraz stary podniósł wzrok i spostrzegł, że ptak krąży znowu. Znalazł rybę, powiedział głośno. Latające ryby nigdzie nie rozcinały powierzchni, nie było też widać rozproszonych ryb przynęt. Ale kiedy stary tak patrzał, mały tuńczyk wyprysnął w powietrze i spadł głową w dół w wodę. Zalśnił srebrzyście w słońcu, a gdy już opadł z powrotem, inne poczęły wylatywać w górę i tak skakały na wszystkie strony, zapieniając wodę i dając długie susy w pogoni za rybami. Okrążały je i pędziły przed sobą. Jeżeli nie będą płynęły za szybko, dostanę się między nie, pomyślał stary i śledził ławicę, która biało burzyła wodę i sokoła spadającego teraz na ryby, przedzierające się w popłochu na powierzchnię. Wielką mam pomoc z tego ptaka, powiedział. Właśnie w tej chwili linka rufowa naprężyła mu się pod stopą, którą przytrzymywał jej pętlę. Puścił więc wiosła i wyczuł drżący ciężar małego tuńczyka, gdy trzymając linkę zaczął ją wybierać. Drżenie wzmagało się, w miarę jak ciągnął, aż wreszcie zobaczył w wodzie niebieski grzbiet i złote boki ryby, zanim przerzucił ją przez burtę do łodzi. Legła na rufie w słońcu, wyprężona o kształcie pocisku, a jej wielkie, nierozumne oczy były szeroko rozwarte, gdy wybijała z siebie życie o deski łodzi szybkimi, rozedrganymi uderzeniami zgrabnego, śmigłego ogona. Stary z litością zadał jej ostateczny cios w głowę i kopnięciem wrzucił dygocące jeszcze ciało w cień rufy. Albacore, powiedział na głos. Będzie z niego piękna przynęta. Musi ważyć z 10 funtów. Nie pamiętał, kiedy po raz pierwszy zaczął głośno mówić do siebie w samotności. Dawniej śpiewał, gdy był sam. Zdarzało się też, że śpiewał sobie nocą, sterując podczas wachty na kutrach czy łodziach żółwiowych. Prawdopodobnie zaczął mówić na głos, kiedy został sam jeden po odejściu chłopca, ale nie przypominał sobie dokładnie. Jeżeli wypływał na połów razem z chłopcem, zazwyczaj rozmawiali wtedy tylko, kiedy to było konieczne. Gadali w nocy albo w chwili, gdy zła pogoda pchała ich w burzę. Powstrzymywanie się od zbędnych rozmów na morzu uważane było za cnotę i stary zawsze był tego zdania i postępował odpowiednio. Teraz jednakże nieraz wypowiadał głośno swoje myśli, bo nie było nikogo, komu mógłby się uprzykrzyć. Gdyby inni usłyszeli, że głośno mówię, pomyśleliby, że zwariowałem, powiedział na głos. Ale ponieważ nie jestem wariatem, więc jest mi to obojętne. Bogaci mają w łodzi radio, które do nich gada i przynosi im nowiny bejsbolowe. Teraz nie czas zastanawiać się nad bejsbolem, pomyślał. Teraz trzeba skupić się tylko na jednym. Na tym, do czego się urodziłem. Przy tej ławicy może być jakaś duża sztuka. Złapałem tylko marudera spośród tych albakorów, które tu żerowały. Reszta płynie szybko i jest już daleko.
Wszystko, co dziś pokazuje się na powierzchni, płynie bardzo prędko i na północny zachód. Może to pora dnia, a może jakaś nieznana mi oznaka pogody. Nie mógł już dojrzeć zieleni brzegu. Widział tylko szczyty niebieskich wzgórz, które bielały jakby przysypane śniegiem, a nad nimi obłoki przypominające wysokie śnieżne góry. Morze było bardzo ciemne, a światło tworzyło w wodzie pryzmaty. Tysiączne punkciki planktonu zgasły teraz, kiedy słońce podeszło wyżej i stary dostrzegł w błękitnej wodzie te wielkie pryzmaty i linki opadające pionowo w wodę, która była na mile głęboka. Tuńczyki, rybacy zwali wszystkie ryby tego gatunku tuńczykami i rozróżniali je według właściwych nazw tylko wtedy, gdy przyszło je sprzedać albo zamienić na przynęty. Opuściły się znowu głębiej. Słońce było teraz gorące i stary wiosłując czuł je na karku. Czuł także, że pot ścieka mu po plecach. Mógłbym zwyczajnie podryfować, pomyślał, i przespać się, owinąwszy linkę na palcu stopy, żeby mnie przebudziła. Ale dziś mija 85 dni i powinienem łowić porządnie. Właśnie wtedy, obserwując linki, zauważył, że jeden ze sterczących zielonych patyków wygiął się raptownie w dół. Idę, powiedział. Już idę. Unikając wstrząsów, złożył wiosła na dnie łodzi. Sięgnął po linkę i przytrzymał ją delikatnie między dużym i wskazującym palcem prawej ręki. Nie czuł napięcia ani ciężaru i linkę trzymał lekko. A potem powtórzyło się to znowu. Tym razem było to pociągnięcie próbne. Nieuporczywe ani mocne. Wiedział już dokładnie, o co chodzi. Na głębokości 100 sążni marlin zżerał sardynki pokrywające ostrze i trzon haka w miejscu, gdzie ręcznie kute żelazo wystawało z głowy małego tuńczyka. Stary przytrzymał linkę miękko, delikatnie, a lewą ręką odwiązał ją ostrożnie z patyka. Teraz mógł ją przepuszczać między palcami, nie dając rybie wyczuć napięcia. Musi być wielki, jeśli wypłynął tak daleko w tym miesiącu, pomyślał. Jedz, rybo, jedz! Proszę cię, zjedz je. Patrz, jakie świeżutkie, a ty tam tkwisz po ciemku w tej zimnej wodzie na 600 stóp głęboko. Zrób jeszcze jedno koło w ciemności, zawróć i zjedz je. Uczuł lekkie, delikatne pociągnięcie, potem mocniejsze targnienie. Widocznie głowę którejś sardynki trudniej było zerwać z haka, a później wszystko ustało. No chodź, powiedział głośno. Zrób jeszcze jedno koło. Tylko je powąchaj, prawda, jakie śliczne? Zjedz je porządnie, a potem będziesz miała tuńczyka. Jędrny jest, zimny i ładny. Nie wstydź się, rybo. Jedz. Czekał, trzymając wciąż linkę między dużym i wskazującym palcem. Śledził zarazem inne linki, gdyż ryba mogła wypłynąć w górę albo zagłębić się bardziej. Wreszcie to samo delikatne pociągnięcie powtórzyło się znowu. Weźmie, powiedział na głos. Boże, dopomóż mu, żeby wziął. Jednakże marlin nie wziął. Odpłynął i stary nie czuł już nic. Nie mógł sobie pójść, rzekł stary.
Sam Bóg wie, że nie mógł. Robi koło. Może już go brali na hak i zapamiętał to sobie. Znów wyczuł łagodne trącenie linki i uradował się. Robił tylko to swoje koło, powiedział. Weźmie. Uszczęśliwiony poczuł delikatne ciągnięcie, a potem jakiś opór i niewiarygodny ciężar. Była to waga ryby. Stary pozwolił lince sunąć w dół, w dół, w dół i owijać pierwszy z dwóch zapasowych zwojów. Kiedy tak wylatywała, sunąc mu lekko między palcami, mógł nadal wyczuć ogromny ciężar, choć nacisk palców był prawie niedostrzegalny. Co za ryba, powiedział. Ma teraz hak bokiem w pysku i odpływa z nim. Potem zawróci i połknie go, pomyślał. Nie wyrzekł tego jednak, gdyż wiedział, że jeśli powie się na głos coś dobrego, może się to nie zdarzyć. Domyślał się, jak wielka jest owa ryba i wyobrażał sobie, jak odpływa w ciemność, trzymając tuńczyka w poprzek pyska. W tej chwili uczuł, że przestała płynąć, ale ciężar nie ustępował. Potem wzrósł jeszcze, więc stary wypuścił więcej linki. Na moment zacisnął mocniej palce, a ciężar zwiększył się i ciągnął prosto w dół. Wziął, powiedział. Teraz niech sobie dobrze to zje. Pozwolił lince sunąć między palcami, a tymczasem wyciągnął lewą rękę i uwiązał wolny koniec obu zapasowych zwojów do pętli dwóch zwojów następnej linki. Był teraz gotów. Miał w rezerwie trzy 40-sążniowe zwoje, a także ten, którego obecnie używał. Zjedz jeszcze trochę, powiedział. Zjedz dobrze. Zjedz tak, żeby ostrze haka trafiło do serca i zabiło cię, pomyślał. Wypłyń gładko i pozwól, żebym wbił w ciebie harpun. W porządku. Jesteś gotów? Dosyć już nasiedziałeś się przy stole. Teraz, powiedział głośno i oburącz szarpnął mocno za linkę. Wybrał jej jard, a potem chwytając ją kolejno to jedną ręką, to drugą, zaczął ciągnąć całą siłą ramion i rozkołysanym ciężarem ciała. Nic nie pomogło. Ryba powoli odpływała i stary nie mógł jej podciągnąć nawet o cal. Linkę miał mocną, przeznaczoną na ciężkie ryby, więc podparł ją ramieniem, aż naprężyła się tak, że prysnęły z niej kropelki wody. Zaczęła wydawać powolny, syczący dźwięk, a on trzymał ją dalej, zaparty o ławę wioślarską, odchylony do tyłu, żeby stawić opór napięciu. Łódź zaczęła wolno posuwać się ku północnemu zachodowi. Ryba płynęła nieprzerwanie i tak zwolna sunęli po spokojnym morzu. Inne przynęty wciąż jeszcze były w wodzie, ale nie miał na to rady. Szkoda, że nie ma tu chłopca, powiedział głośno. Holuje mnie ryba i jestem jak kołek do uwiązywania lin. Mógłbym zamocować tę linkę, ale wtedy Marlin mógłby ją zerwać. Muszę go trzymać ze wszystkich sił i oddawać linkę tak, jak będzie trzeba. Bogu dzięki, że on płynie przed siebie, a nie schodzi w głąb. No, ale nie wiem, co zrobię, jak postanowi zejść w głąb. Nie wiem też, co zrobię, jeżeli pójdzie na dno i zdechnie.
Ale coś przecież zrobię. Dużo jest rzeczy, które mogę zrobić. Przytrzymywał linkę na plecach i obserwował jej skos w wodzie i stałe posuwanie się łodzi ku północnemu zachodowi. To go zabije, myślał. Nie może tego robić bez końca. Jednakże w 4 godziny później ryba wciąż równo płynęła ku pełnemu morzu, holując łódź, a stary wciąż zaparty był silnie i linę trzymał na grzbiecie. Południe było, kiedym go złapał, powiedział, a jeszcze go nie widziałem. Nim schwytał rybę, nacisnął mocno na oczy kapelusz, który teraz wrzynał mu się w czoło. Stary czuł też pragnienie, więc ukląkł i uważając, aby nie szarpnąć linki, podsunął się jak najdalej ku dziobowi i jedną ręką sięgnął po butelkę z wodą. Otworzył ją i wypił trochę. Potem oparł się o dziób. Odpoczywał. Przysiadłszy na złożonym tam maszcie i żaglu, starał się nie myśleć, tylko wytrwać. Potem obejrzał się za siebie i stwierdził, że lądu nie widać. Nie szkodzi, pomyślał. Zawsze mogę wracać na łunę świateł Hawany. Mam jeszcze 2 godziny do zachodu słońca, a może on do tego czasu wypłynie. Jeżeli nie, może wypłynie przy księżycu, a jak i tego nie zrobi, może wypłynąć o wschodzie. Nie mam kurczów i czuję się silny. To on ma hak w pysku. Ale cóż to za ryba, żeby tak ciągnąć? Musiał mocno zacisnąć pysk na drucie. Chciałbym go zobaczyć choć raz, żeby wiedzieć, z czym mam do czynienia. O ile mógł się zorientować, obserwując gwiazdy, ryba przez całą noc nie zmieniła kursu ani kierunku. Kiedy słońce zaszło, zrobiło się zimno i pot przysechł mu chłodno na grzbiecie i rękach, i na starych nogach. Jeszcze za dnia stary zdjął worek przykrywający pudełko z przynętami i rozłożył na słońcu, żeby go przesuszyć. Po zachodzie obwiązał go sobie wokół szyi tak, że worek zwisał mu na plecy, a wtedy ostrożnie wsunął go pod linkę, którą teraz trzymał na ramieniu. Worek stanowił dla niej podkładkę, a stary znalazł taki sposób oparcia się o dziób łódki, że było mu prawie wygodnie. W gruncie rzeczy pozycja ta była zaledwie trochę mniej nieznośna, ale jemu wydawała się prawie wygodna. Nie mogę nic z nim zrobić i on nie może nic zrobić ze mną, pomyślał. Przynajmniej dopóki będzie dalej tak postępował. Raz wstał, oddał mocz przez burtę łodzi, popatrzał na gwiazdy i sprawdził kurs. Linka wyglądała w wodzie jak fosforyzująca pręga, biegnąca prosto od ramienia starego. Płynęli teraz wolniej i łuna Hawany nie była tak mocna. Wiedział więc, że prąd musi ich znosić ku wschodowi. Jeżeli stracę z oczu światła Hawany, to będzie oznaczało, że płyniemy bardziej na wschód, pomyślał. Bo gdyby ryba trzymała kurs, powinien bym je widzieć jeszcze przez szereg godzin. Ciekawe, jak wypadły dzisiejsze wielkie rozgrywki ligowe baseballu. Wspaniale byłoby usłyszeć to przez radio.
A później pomyślał. Myśl tylko o tym, co należy. Miej w głowie to, co robisz. Nie wolno ci zrobić żadnego głupstwa. Następnie powiedział na głos. Chciałbym tu mieć chłopca, żeby mi pomógł i żeby to zobaczył. Nikt nie powinien zostawać sam na starość, myślał. Ale to nieuniknione. Muszę pamiętać, żeby zjeść tuńczyka, zanim się zepsuje, bo trzeba zachować siły. Pamiętaj, że choćbyś nie bardzo miał ochotę, musisz go zjeść rano. Pamiętaj, powiedział do siebie. W nocy podpłynęły do łodzi dwa delfiny i słyszał, jak kotłowały się w wodzie i dmuchały. Mógł rozróżnić odgłos wydmuchu samca i podobne do westchnienia dmuchnięcia samicy. Poczciwe są, powiedział. Bawią się, figlują i kochają wzajemnie. To nasi bracia. Tak jak latające ryby. A potem zrobiło mu się żal wielkiego marlina, którego schwytał na hak. Wspaniały jest, dziwny i kto wie, ile ma lat, pomyślał. Jeszcze nigdy nie spotkałem równie silnej ryby, ani takiej, która postępowałaby równie dziwacznie. Może jest za mądry, żeby skakać. Mógłby mnie wykończyć, gdyby skoczył albo rzucił się nagle, ale pewnie już nieraz brali go na hak i wie, że tak właśnie powinien walczyć. Nie może wiedzieć, że ma przeciwko sobie tylko jednego człowieka, ani że ten człowiek jest stary. Ale cóż to za ogromna sztuka i ileż przyniesie na targu, jeżeli mięso jest dobre. Wziął przynętę, jak na samca przystało, i ciągnie jak samiec, a walczy bez popłochu. Ciekawe, czy ma jakieś plany. Czy też to taki sam straceniec jak ja.